Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a przed wami kolejny odcinek z Morrowinda. Jak wspominałem wcześniej, postanowiłem, że podróż do obozu Zainab będziemy sobie jakby kontynuować razem, czyli całą tą podróż będę po prostu nagrywał. Wspominałem w poprzednim odcinku, że wydaje mi się, że nic się nie stanie, jeśli od czasu do czasu będą odcinki, w których po prostu będę pokazywał wszystko. Robię to z racji tego, że to również wspominałem, często najlepsze przygody trafiają się po prostu w zwykłej podróży, więc od czasu do czasu muszę wam coś takiego pokazać. Dobra, no i oczywiście włączamy sobie chodzenie po wodzie. Tylko najpierw musi się udać, dobra. I udajemy się dalej. Musimy się kierować bardziej w tamtą stronę. Nie wiem, czy w ogóle dobrze to zrobiłem, bo tutaj... Nie wiem, czy to dalej jest Sandrich Mora, czy co? Już naprawdę nie pamiętam, ale dobra, nieważne. Tak, tutaj jest dalej Sandrich Mora i po prostu mogłem to zrobić troszeczkę inaczej, ale trudno, tam sobie odwiedziliśmy jakiś zniszczony statek. Zdobyliśmy troszkę składników alchemicznych. Może mi się tu uda wskoczyć. No jednak nie. Więc musimy iść tutaj naokoło. Tutaj na razie nie ma żadnych jaskiń czy coś w tym stylu. Tam w oddali widzimy daedryczne ruiny, ale jak już mówiłem wcześniej, na obecnym etapie nie będziemy ich sobie odwiedzać, bo po prostu może tam być dość ciężko. Co prawda często w tych daedrycznych ruinach spotykamy zwykłych wyznawców daedrycznych książąt. Są to zazwyczaj orkowie, którzy czczą tam Malakata. Chyba z tego co pamiętam tak się nazywał ten jeden z daedrycznych książąt. Dobra, rzucamy sobie kolejne chodzenie po wodzie i przejdziemy na tą stronę. O właśnie, tutaj wspominałem w poprzednim odcinku o draugach, czy jakkolwiek to się wymawia, i tutaj są właśnie oni. Na szczęście nie mogą mnie zaatakować. Kierujemy się w dobrą stronę i coś mi się wydaje, że zaraz natrafimy na jakimś grobowiec, jaskinię czy coś w tym stylu, bo akurat tego w Morrowind jest pełno. Dobra, tutaj coś już mamy. Yy, mamy tutaj jakąś mart- martwą istotę. To jest prawdopodobnie jakiś obóz... Hmm, kurczę, jak oni się nazywali?
I'm waiting.
To potem w trakcie właśnie coś o sobie. W trakcie przechodzenia głównej kampanii właśnie odwiedza się takie, takie obozy. Zobaczymy, co tutaj jest. Kurczę, nie pamiętam, jak one się nazywają. Coś mi się kojarzy, że, że są to, kojarzy, że są to popielni. Ale nie jestem pewny. Tutaj oczywiście nie będziemy ich okradać. Ale jak widzicie, taki mały smaczek. Kurczę, coś korci mnie. Yy, korczą mnie, korcą mnie te e, daedryczne ruiny. I w sumie nie wiem, czy się nie zdecydować na nie. Spróbujemy. Może akurat się trafi, że nie będzie tam yy, nic bardzo groźnego, bo ciężko mówić, żeby w daedrycznych ruinach, w daedrycznych ruinach nie było nic groźnego, ale może akurat trafi nam się, tak myślałem, że właśnie będzie gonił mnie skrzekacz, może akurat trafią nam się dość tacy, powiedzmy, zrównoważeni przeciwnicy, z którymi będziemy mieli jakiekolwiek szanse. Dobra, może poczekam na tego skrzekacza. No, właśnie, jak wspominałem już kiedyś, skrzekacze nie są zbyt lubiani przez graczy, właśnie na przykład przez takie coś, że on stoi nade mną i kompletnie się nie rusza. O, właśnie, teraz szedł i wziął mnie z zaskoczenia. I tu już musimy być uważni, bo w, mm, również tutaj przy daedrycznych ruinach można spotkać przeciwników. I z racji tego użyjemy sobie przywrócenia many. A także muszę znaleźć jakieś przywrócenie kondycji. Dobra, tutaj coś jest. Wezmę sobie to, prawdopodobnie była miksturka własnej roboty. Dobra, tutaj jest już jeden facet. Nie wiadomo, czy jest to przeciwnik, czy nie. E, tutaj mamy um, młokosa. Młokos jest, jeden młokos znajduje się w kalderze, ale jest on przyjazny dla nas. Oj, jak... O Jezu. Aż się wystraszyłem. Myślałem, że jest to... Hmm, że nie jest to przeciwnik. I nagle na mnie warknął. Dobra, powiem wam, że idzie dość nieźle. Srebrny topór wojenny, nic chyba nie będę od niego brał. Wow, tutaj mamy Atronacha ognia. Dobra, trzeba użyć sobie przywrócenia zdrowia, żeby przypadkiem głupio nie umrzeć. Um, przywrócenie zdrowia, no jakieś muszę mieć. Oczywiście ja zapomniałem się przygotować i wziąć jakiekolwiek przywrócenia. Dobra, spróbuję go zabić i użyć teraz po prostu zaklęcia, bo miksturka przyda nam się w trakcie walki. W trakcie jakiejś większej walki. Sole ogniste sobie oczywiście bierzemy.
No ten powiem wam, że troszeczkę mnie wystraszył. Myślałem, że nie ma, do, nie ma żadnych złych zamiarów, a tu takie zaskoczenie. Dobra, wchodzimy sobie i zobaczymy, jak to w ogóle pójdzie. Tak jak mówiłem, są tutaj orkowie. I może najpierw troszeczkę zmiękczymy ich, a przynajmniej jego, bo widzę tu jak na razie tylko jednego. No, nie trafiłem, zahaczyłem o coś wystającego. Nie wiem, czy nie jest to mag. A nie, dobra, ma broń. No, szybko muszę wyciągnąć swój miecz. Wiadomo, jeśli będę walczył z nimi pojedynczo, to nie będzie tak źle. A poza tym nie musimy przeszukiwać całych tych ruin, tylko troszeczkę, że tak powiem, liznąć. Dobra, zapisałem sobie i patrzymy, czy nie ma tutaj... Szczerze mówiąc, nie wiem... O dobra, tutaj jest. Dobra, zabity. Tutaj mieliśmy jakiegoś maga. Kosztowny pierścień weźmiemy sobie. Musiałem sobie poprawić słuchawki. Nie wiedziałem, gdzie jest ten facet, bo po prostu miałem je założone na odwrót i słyszałem go z tej strony. Dobra, tutaj czasami jeśli bierze się mm, przedmioty spod kapliczek, to za nami może się pojawić jakiś przeciwnik, ale dobra, zaryzykujemy. Nie ma nic. Perła. O właśnie, jest Dremora. I to już jest naprawdę dość ciężki przeciwnik. Nie wiem, czy jest to Lord, czy, czy zwykła Dremora, ale no, chyba jest to Lord, bo jest dość potężny. Dobra, muszę wziąć miksturkę, ale coś, coś marnie to widzę po prostu. Weźmy przywrócenie kondycji od razu. Szczerze mówiąc, wolę, żeby on czarował, niż y, bił mnie właśnie tą bronią, gdyż rzucał on zaklęcia ognia i nie robiły mi one zbyt wiele. Dobra, mamy tu jakieś przywrócenie zdrowia, czy nie będzie nic? Może jakiś zwój będzie. No właśnie, zapomniałem sprzedać zwój. Dobra, spróbujemy uciec troszeczkę od niego i przywołać sobie um, przywołać sobie złote bóstwo, z tym, że boję się, że on mnie po prostu zaraz zabije. Ale dobra, już złote bóstwo jest i ono na pewno sobie z nim poradzi. My w tym czasie użyjemy sobie uzdrowienia serca i możemy się już włączyć do walki. Dobra, mamy nowy poziom. Szybko przeszukam sobie tą Dremo, no, książę Dremor. Miałą krasnoludzką halabardę, dość sporo warta. I do tego serce. Szybko sobie zejdę tutaj i zobaczę, czy są tu jeszcze jacyś przeciwnicy. Aby po prostu jeszcze wykorzystać to złote bóstwo.
Zajrzymy tutaj na szybko, bo jeśli ktoś by tu był, to chcę jak najlepiej wykorzystać to bóstwo. Drzwi zabezpieczone pułapką. Dobra, zapiszemy i spróbujemy sobie to otworzyć. Odparliśmy to zaklęcie, więc nie jest źle. I tu jest jeszcze jeden przeciwnik, dobra. Na szczęście jest to już mroczny elf, żadna dremora, więc nawet sam bym sobie poradził. Dobra. Pozbieramy tu sobie. No i przeszukamy to i na tym prawdopodobnie skończy się odcinek. Jest dużo zwoi. Zwoje opłaca się zawsze brać wszystkie, bo są lekkie, a przy okazji są dość dużo warte. Tutaj mamy książkę, tutaj skrzynkę. Bierzemy sobie wszystko. Dobra, i to trzeba by otworzyć. Weźmiemy sobie uczniowski wytrych. No niestety w zabezpieczeniach nie jestem w ogóle wyszkolony, więc marnie to idzie. Zapiszemy, bo jest zabezpieczone pułapką, żeby mnie przypadkiem nie zabiło. Engasta Kwata Kwakis. Ta książka na pewno jest potrzebna do jakiejś misji, więc ja ją sobie po prostu wezmę. Mm, to jest prawdopodobnie niejasny tekst w języku Sloadów. I z tego co pamiętam, jest to potrzebne do jakiejś misji. Tutaj chyba już nie ma nic ciekawego. Jeszcze tutaj są jakieś skrzynki i urny. Dobra, tu możemy przywrócenie zdrowia. No i w sumie to by było na tyle. Jeszcze może zrobimy sobie miksturki przywrócenia zdrowia, bo wiem, że na pewno mam jakieś dwa składniki, które mają właśnie takie właściwości. Jest tutaj mokradłowiec i żywica. Niestety nie udało się, ale może mam coś jeszcze. Tutaj jest przywrócenie zdrowia, ale niestety nie mam żadnego innego składnika, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek w miarę Wam się spodobał. Myślałem, że w tych daedrycznych ruinach będzie dużo gorzej, ale jakoś dało radę. Największą przeszkodą był właśnie ten książę Dremor. Tak więc zapraszam Was do oceniania, komentowania i tak dalej. No i oczywiście zapraszam do innych filmów. Do usłyszenia, cześć!